Dzisiejsza uroczystość, jedna z najważniejszych w roku kalendarzowym. Kościół Wschodni wpisuje ją w dwanaście tak zwanych najważniejszych wydarzeń roku liturgicznego. Ona nosi nazwę Objawienia Pańskiego. Uroczystość Objawienia Pańskiego. Jeśliście uważnie słuchali czytań, to musieliście to zauważyć, że to słowo objawienie pada dzisiaj wyłącznie w drugim czytaniu i to dwukrotnie. Przez objawienie została mi oznajmiona ta tajemnica, mówi święty Paweł. Teraz została objawiona jego apostołom i prorokom. Jest, jest tajemnica, która zostaje dzisiaj objawiona, dosłownie odsłonięta. O, to słowo objawienie y, można by tłumaczyć dosłownie z greckiego odsłonięcie. Jest jakaś prawda, która jest zasłonięta przed naszymi oczami, ale Pan Bóg sprawia, że zostaje odsłonięta i możemy ją wreszcie zobaczyć. To, czego nie widzimy, wreszcie możemy zobaczyć, bo Bóg odsłania to, co było zakryte. I jaka jest to prawda? O kim? Bo wcale nie o Bogu. Wcale nie o Bogu. Paweł mówi, poganie są współdziedzicami i współczłonkami ciała i współuczestnikami obietnicy w Chrystusie Jezusie. Więc Paweł mówi, że dzisiaj nam jest odsłonięta nie tylko tajemnica o Bogu, jest nam odsłonięta tajemnica o człowieku. Już samo to jest godne przemyślenia. Nam się bardzo często wydaje, że wszystko wiemy o ludziach. Nie? Nikt mi nie musi mówić nic o tobie, bo wszystko o tobie wiem. To oznacza oczywiście, że potrafię cię ocenić, osądzić, postawić na miejsce. Wszystko wiem o tobie. Tak się nam wydaje, że wiemy wszystko o ludziach. Dzisiaj nam ta uroczystość mówi, uważajcie, bo to, co jest najważniejsze w człowieku, nierzadko jest przed naszymi oczami zasłonięte. I dopiero musi przyjść taka uroczystość jak dzisiejsza, żeby Bóg tę zasłonę zdjął i żebyśmy zobaczyli wreszcie naprawdę, kim jest człowiek.
Każdy, każdy człowiek, dlatego Paweł mówi poganie, ludy, nie naród wybrany, tylko wszyscy ludzie, skądkolwiek są, skądkolwiek przychodzą, skądkolwiek pochodzą, niezależnie od tego, jaki mają kolor skóry, jakiej są rasy, jakiego używają języka, jaką wyznają religię, kim oni są najgłębiej. Paweł mówi, że są współczłonkami ciała. To znaczy jesteśmy wezwani, żeby dzisiaj zobaczyć każdego człowieka jako tego, który jest wszczepiony w Kościół. Że jest dla nas jak, nie wiem, jak oko dla ucha, jak noga dla ręki. Że nie potrafię bez niego żyć, nie potrafię bez niego funkcjonować. Jeśli nie ma tego drugiego koło mnie, kogokolwiek, ja jestem niepełnosprawny. Tak? Jesteśmy jednego ciała. Jesteśmy współuczestnikami obietnicy. Jakiej obietnicy? Co nam jest obiecane? Ostatecznie słowo obietnica oznacza Ducha Świętego. Jezus mówi, poślę wam obietnicę Ojca. Ostateczna obietnica to jest dar Ducha Świętego. Ja wiem, że rektor ma Ducha Świętego, ale poganie też? Też. I Bóg nam to dzisiaj objawia. Popatrz na każdego człowieka, że w nim jest, nie, duch, którego Bóg chce mu udzielać. I jeszcze jesteśmy wszyscy współdziedzicami. No to znaczy, że jesteśmy w jednej rodzinie, że jesteśmy siostrami i braćmi, że wszyscy razem dziedziczymy. Nikt nie jest wykluczony. Jakbyśmy jedną kartkę przewrócili w liście do Efezjan, bo ten fragment jest z listu do Efezjan, czytaliśmy trzeci rozdział, przeczytajcie sobie drugi, zwłaszcza werset dziewiętnasty. To tam Paweł pisze tak, że już nie ma obcych i już nie ma sąsiadów. Nie ma obcych. Tam jest greckie słowo ksenoi. Od tego słowa pochodzi ksenofobia. Nie? Kiedy podlegamy ksenofobii? Kiedy drugiego traktujemy jak obcego. Nie chcę mieć z nim nic wspólnego. Nie? Obcy. Paweł mówi, nie ma obcych, nie ma tych, których my nazywamy ksenoi i nie ma tych, których nazywamy parojkoj, czyli takich, którzy mieszkają obok, obok mojego domu, sąsiedzi. To jest za mało, jeśli traktujesz drugiego jak sąsiada. No to jak nie ma obcych i nie ma sąsiadów, to kim oni są? Ci wszyscy ludzie, kim? I Paweł mówi, domownikami.
Czyimi domownikami? Naszymi? Nie. Boga. Bo to Bóg jest kimś takim, dla którego nie ma obcych i dla Boga nie ma sąsiadów. Dla Boga są tylko domownicy. Dla Boga są tylko domownicy. Dla Boga są tylko Jego dzieci, którym udziela ducha. Dla Boga są tylko siostry i bracia. Jak się ten tekst czyta, tak jak go Paweł napisał po grecku, to tam jest uderzające, że wszystkie te słowa zaczynają się od przedrostka. Razem, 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 razem. Razem w jednym ciele, razem dziedzice, razem ci, którzy przyjmują obietnicę Bożą. Razem, razem, razem. Jak to jest, że na co dzień nie widzimy tego razem, razem, razem? Na co dzień widzimy osobno, osobno, osobno. A prawda o tym, co nas czyni razem, jest nam przed oczami zasłonięta. Po to jest dzisiejsza uroczystość. Jak będziemy szli te trzy kilometry do katedry, to się módlmy, żeby Pan Bóg to sprawił, żeby wreszcie ta zasłona z naszych oczu została zdarta. Bo ona nie jest na ludziach, tylko jest na nas. Na naszych oczach jest zasłona, którą trzeba zedrzeć, żebyśmy wreszcie się zmierzyli naprawdę z tajemnicą człowieka. Nie tylko z tajemnicą Boga, tylko z tajemnicą człowieka, który jest dla mnie bratem, który jest ze mną w jednym ciele i który razem ze mną otrzymuje dar Ducha Świętego. I nie mogę go traktować jak obcego, jako sąsiada. Tylko jeśli jestem w domu Boga, to muszę zobaczyć także w każdym człowieku Bożego domownika. Tajemnica była zakryta przez wieki, ale w Jezusie Chrystusie jest odsłonięta. Amen. Amen. Wierzę w jednego Boga.